Hej, siemanko moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w poradniku do N B A dwa K dwadzieścia trzy, w którym zobaczymy sobie, jak zrobić, aby te linie, które właśnie widzimy na parkiecie, pokazywały nam się podczas gry. Tak więc zaraz sobie je zobaczymy. Ja jeszcze tutaj rzucę może klejem, a i nie trafiliśmy, ale to nieważne. Tak więc jak zrobić te linie, zaraz się przekonamy. No to jesteśmy w głównym menu N B A dwa K dwadzieścia trzy, przechodzimy sobie do Features, czyli do opcji i to, co nas najbardziej interesuje właśnie w ustawieniu tych linii, to Coach Settings. Tak więc wchodzimy sobie tutaj, no i moi drodzy, szukamy Offensive Playvision, bo Playvision tak nazywa się właśnie, nazywają się te właśnie linie na parkiecie. Więc tutaj dajcie sobie na All Plays, czyli żeby wszystkie akcje grane przez Was były pokazywane, właśnie rozrysowywane. Następnie Playvision Display Light plus Full i to, to nam pokazuje te wszystkie diagramy na parkiecie, ale oprócz tego jeszcze taką linię do oddania podania. Tak więc nie tylko linię, gdzie się poruszać, gdzie będą się poruszali zawodnicy, ale też linię podania, gdzie musimy oddać piłkę. Następnie Play Calling Messages, tutaj polecam ustawić sobie na Show All. Tak więc to jest, to są te ustawienia. I teraz tak, w różnych trybach gry też trzeba to zrobić, bo jeśli ustawimy sobie to w samym tutaj Coach Settings, to nie wystarczy, żeby te linie pokazywały nam się na przykład w trybie My Team, trzeba też to ustawić ręcznie. Tak więc teraz razem przez to przebrniemy i sobie to zrobimy. Tak więc moi drodzy, jesteśmy już w My Team, przechodzimy tutaj do mm, Lineups Management. Weźmiemy sobie jakiś tam line-up, który mam ustawiony i tutaj przechodzimy sobie w prawą stronę na Coaching. No i tutaj też mamy Coach Settings. I to jest dokładnie to samo, czyli szukamy Offensive Playvision, mamy na All Plays, Playvision Display, Light plus Full i Play Calling Messages Show All. Tak to, moi drodzy, wygląda, tak więc dokładnie to samo, tutaj nic się nie zmienia, tylko że też to trzeba ustawić ręcznie właśnie tutaj, czyli jeszcze raz wchodzimy w My Team, w Lineups Management, wybieramy jakikolwiek, tutaj nie ma, nie ma znaczenia jaki lineup, przechodzimy na prawą stronę Coaching i tutaj na samym dole mamy Coach Settings. To samo e, ustawienie trzeba będzie zrobić w trybie My Career. No to jesteśmy już w menu głównym trybu My Career, przechodzimy sobie również do opcji na sam koniec, no i tutaj również szukamy Coach Settings, dokładnie to samo co zwykle. No i właśnie Offensive Playvision, All Plays, Playvision Display, Light plus Full oraz Play Calling Messages Show All. Tak to, moi drodzy, wygląda. No i dzięki temu będziecie mieli rozrysowane wszystkie akcje, czy samemu sobie je ustawiacie, czy komputer Wam będzie je ustawiał. Tak się je ustawia, aby się pokazywały na parkiecie. Tak więc myślę, że się to Wam bardzo przyda, no ponieważ od chyba początku moich nagrywek z N B A dwa K, już od kilku lat wstecz, dostaję ogrom pytań właśnie, jak zrobić te linie, jak zrobiłeś, że masz te linie na parkiecie i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz jest filmik od tego i tak to wygląda. No i moi drodzy, to się nie zmienia. To jest zawsze w tym samym miejscu, w każdej N B A dwa K, więc to ten poradnik może być na wszystkie N B A, prawda? Tak więc nie tylko na N B A dwa K dwadzieścia trzy, ale po prostu w każdej N B A tak samo się to ustawia. Może troszeczkę inaczej, jeśli chodzi o inne tryby gry, ale to będzie bardzo, bardzo podobna sprawa. No dobrze, tak więc to by było wszystko w tym poradniku. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli tak, to daj znać. No i trzymaj się. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Do zobaczenia. Siemano.